Witajcie serdecznie, moi mili drodzy, na kanale. W dzisiejszym odcinku będę naprawiał taką małą chińską glebogryzałkę. Co jest tutaj uszkodzone? Uszkodzony jest wał. Bo tutaj o, od szarpaka się ukręciło. No i o, takie rzeczy się porobiło. Szarpak też się rozleciał. Tutaj ktoś fajną rączkę zrobił na drukarce trzy D. Nie powiem, że nie. Bardzo ładna rzecz. Bardzo ładna rączka. Eee, kolega mi przyniósł tą glebogryzałkę. No i jemu powiedziałem, no, że, że ja tutaj wał nie będę wymieniał, bo się nie opłaca, po prostu się nie opłaca, bo kupić nowe e, łożyska, uszczelniacze, jakieś inne uszczelki, poskładać to, to się nie opłaca, tak? I powiedziałem jemu, żeby kupił nowy silnik. No i ojej, oj. O. Kurde, będę musiał się nauczyć tym gimbalem operować. Będę walę po sufitach. Kurde. Dobra, mam. <laughs> Albo nie mam. Dobra, e, tutaj jest nowy silnik. Nówka sztuka! Za dwieście dwadzieścia złotych. Aj, kurde. Ale będę teraz. <laughs> Oj, oj, oj. Dobra. Trzeba go rozpakować. Trzeba go rozpakować. Zobaczymy, co kupił. Tu, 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 tu. O. Nówka sztuka nieśmigana od Niemca. Nie no, od Chińczyka. <laughs> I moim zadaniem będzie wymiana silnika.
Dobra, koniec gadania, bierę się za robotę. Zacznę od demontażu linki gazu. Co jeszcze muszę tutaj zrobić? I muszę odkręcić te cztery śruby. No i silnik będzie już wyjęty. Szybka robota. Na razie tak się wydaje, że szybko idzie. Później się zobaczy, jak to będzie wyglądać. Oj, oj.
Silnik już wyjęty. Za chwilę zobaczę, czy sprzęgło odśrodkowe jest takie same jak tam. Będę jeszcze musiał zbiornik paliwa przerzucić. No, bo tamten ma trochę inny wlew paliwa i żeby nie było lipy za chwilę. Dobra, sprawdzam to wszystko. No. Jest takie same sprzęgło w tym nowym silniku jak w starym. To nie będę musiał tego przerzucać. Zbiornik paliwa muszę przerzucić, bo tu jest inny wlew paliwa niż tutaj. To osłonę też muszę przerzucić. I przerzucę chyba jeszcze filtr powietrza. Albo nie, to się zobaczę jeszcze za chwilę. Dobra. Demontuję, myję. Już włożyłem stary zbiornik, ale z nowego zbiornika przerzuciłem nowe węże. Teraz y, tą osłonę muszę wyczyścić i przykręcić. Włożyłem te mocowanie z tego nowego silnika, bo nie wiem, czy poprzednio było te mocowanie, bo to dostałem trochę w proszku, nie wiem, czy to zgubili, czy to było, czy nie, ale pasuje, włożę na wszelki wypadek. Jeszcze tutaj, o, ucho jest uszkodzone, będę musiał jakąś większą podkładkę dorobić, żeby się to trzymało. Dobra, przykręcam tą osłonę i montuję silnik już do glebogryzarki. Już przykręciłem to wszystko. Tutaj taką podkładkę dorobiłem, powiększaną. Jeszcze wezmę, przetrę benzyną ten dzwon sprzęgła. No i wkładam już ten silnik. Już silnik na swoim miejscu. Teraz mi zostało tylko podłączenie linki gazu, gaszenia i będę odpalał. Muszę odkręcić osłonę filtra powietrza, żeby się dostać do, do mocowania przepustnicy.
Dobra. Wkładam i za chwilę będę odpalał. Wymieniłem cały filtr powietrza, bo mi się wydaje, że ten jest lepszy, bo więcej ma tej gąbki do filtracji. Tutaj o, jest takie o, marnie tutaj wygląda. Jeszcze ten przewód spiąłem, żeby nie latał. I wyczyściłem tutaj te noże, bo jakiś, o, jakiś syf był. To trzeba to było ładnie wyczyścić. Robota prawie skończona. No ale jak się okazało przy uruchomieniu silnika, że spaliny w twarz walo. Będę musiał tamten tłumnik e, włożyć, bo tamten ma z boku wylot spalin. No, niby kurde robota skończona, ale jeszcze nie do końca. Włożyłem ten stary tłumnik, bo ten nowy ma z boku wylot spalin. Jeszcze będę musiał tę osłonę poprzerabiać, wyciąć otwór. Jeszcze zauważyłem, że ten stary silnik, nie wiem, czy on długo pracował, czy nie, ale już jest, już jest delikatnie przytarty. Nie wiem, czy będzie widać z lewej strony. O. No, dobra, wycinam na tłumnik i, i odpalam i, i już będzie skończona robota, bo poskręcałem ją tutaj, bo były luźne śrubki. Oczywiście zawsze skręcam wszystko. No, dobra, ogarniam tą osłonę i będzie za chwilę koniec roboty. Tak wycięłem, bo na początku wycięłem o tutaj tak, ale takie ząbki zostały. To stwierdziłem, że wytnę na taki prostokąt, żeby to ładnie wyglądało. Dobra, zbieram te resztki starego silnika w karton. Robota już skończona. Tutaj spakowałem jemu resztę tych gratów. Dzięki za oglądanie. Do następnego. Cześć!